Cześć, siemanko, cześć i czołem, ja jestem Dolar. Dzisiaj cztery case'y, cztery klucze, cztery skrzynki. Niestety tylko cztery, miało być trzy nowe Shadowy, ale niestety nie udało mi się ich nabyć, więc dwa Falchiony, dwa Feniksy. Już niedługo mam nadzieję, że będzie opening tych nowych. Mm, więc czekajcie, czekajcie. Pierwsza skrzynka, a, Mac dziesięć Square. Stan lekko używany. Dla odmiany Falchiontera. No tutaj mam nadzieję, że znowu, znowu coś fajnego dropnie, więc lecimy następna. Oj, jednak nie. P dziewięćdziesiąt elitarny. Jeszcze dwie skrzynki, dwa klucze. Więc, więc, więc otwieramy. Ciągle liczę na ten rzadki przedmiot specjalny. Ale nie tym razem. To nas sierżant. W stanie zaprawiony w walkach. No bardzo brzydki. Ale mogę sobie zmienić. Dobra, ostatnia skrzynka, ostatnia, ostatni klucz, Falchion. Mam nadzieję, że no tutaj no chociaż ten jeden fajny item jakiś spadnie, co się zwróci. No ale zobaczymy. Otwieramy. No, no niestety. Dobra. Taki mini opening. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.
Pozdrawiam Janka!